Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Kochane dzieci, drodzy rodzice, zapraszamy Was do trzeciego odcinka rekolekcji wielkopostnych pod tytułem Drzazga czy belka? Różnica to wielka.
A czym my się zajmujemy w czasie tych rekolekcji? Moi drodzy, stajemy się lepsi. Stajemy się coraz lepsi, wypracowujemy w sobie cnoty po to, żeby bardziej kochać Boga, po to, żeby kochać drugiego człowieka, który jest wokół nas i żeby być lepszymi dla samych siebie.
Ale żeby wypracować te cnoty, musimy popatrzeć, pochylić się troszkę, poobserwować siebie i popatrzeć, co nam przeszkadza w tym, żeby te cnoty odnajdywać i żeby czerpać z nich to wszystko, co potrzebujemy, żeby żyć jeszcze piękniej. No i posłuchajmy, posłuchajmy fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza, która nam podpowie, o co chodzi. Dlaczego widzisz drzazgę w oku swego brata, a w swoim oku nie dostrzegasz belki? Albo jak możesz powiedzieć swemu bratu: pozwól, że wyjmę drzazgę z twego oka, gdy ty sam masz w swoim oku belkę. Obłudniku, wyjmij najpierw belkę z własnego oka, a wtedy przejrzysz i będziesz mógł wyjąć drzazgę z oka twego brata.
Wyjąć ci drzazgę? Drzazga, zobaczcie, wiemy, to jest takie małe, wiemy, że to boli. Boimy się drzazgi, jakie to ciekawe, nie? Bo małe, a my się tego tak boimy, bo to boli, bo to czujemy. Jak nam gdzieś wejdzie coś, jak nas zaczyna nagle coś boleć, nie w oku na przykład, albo w paluszku, to my już wiemy, mamo, coś mi weszło, mama już od razu wie, pewnie drzazga. Takie małe, ale boli. Czujemy, czujemy tą drzazgę.
No właśnie, drzazgę czujemy, a belkę Belkę tym bardziej czujemy, bo przecież jest twarda. Zobaczcie, jest twarda, jest duża. E, ale chyba jakoś mniej się jej boimy, no bo, bo wiemy, że ona nam w palec nie wejdzie, prawda? Ewentualnie może nam nas zranić w głowę na przykład.
Też ma tutaj takie drzazgi małe, to to też tak chwycić to <laughs> w głowę.
No tak.
No to ja się boję bardziej chyba belki.
No dobrze, no. Tak czy inaczej, jedno i drugie nie do końca jest fajne. Ale mm, i drzazgi, i belki mogą występować wtedy, kiedy pojawia się grzech. Mały bądź ten całkiem duży. I dzisiaj spróbujemy zobaczyć kolejny z grzechów głównych. Ehm, rzucisz.
Nad którym możemy pracować.
Tak jest, rzucisz lotką.
No to ja wybieram, ja wybieram, uwaga. I
Zazdrość.
zazdrość, aha.
I znowu mamy podium.
No, mamy podium i, i zobaczmy na tym pierwszym miejscu nasz pyszny albo i niepyszny, po prostu słusznie nagrodzony chłopiec wygrał, był lepszy, starał się. Ale co się dzieje na miejscu drugim, proszę państwa?
No, ten wykrzyknik chyba nam tutaj coś podpowiada. I ta mina.
Mhm. I czemu ona nie patrzy na siebie z uśmiechem? Zobaczcie tylko, naprawdę chyba nie jest zadowolona z drugiego miejsca.
Chyba nie.
Chyba czuje w sobie zazdrość.
No właśnie, bo to chyba też tak bywa, prawda? Że jak jest to drugie miejsce, to możemy się cieszyć z drugiego miejsca. O, ale świetnie nam poszło, naprawdę byliśmy prawie najlepsi. Albo możemy pomyśleć, a, nie wygrałem.
Tak, albo jeszcze gorzej możemy pomyśleć, on wygrał, ona wygrała, ktoś mnie wyprzedził, ktoś był lepszy.
Mhm.
Niedobrze tak się koncentrować na tym, prawda?
Niedobrze. Niedobrze, a z drugiej strony pamiętajmy, że nie każda zazdrość musi być zła, bo mogłoby być tak jak na tej ilustracji, że dziewczynka jest na drugim miejscu i patrzy na to pierwsze miejsce trochę na zasadzie a chciałabym mieć pierwsze miejsce, będę się starać bardziej, będę może naśladować tego kogoś, kto wygrał, żeby być jeszcze bardziej podobnym do niego, do niej, żeby być jeszcze lepszym. I wtedy ta zazdrość nie musi być zła. Zazdrość będzie zła, kiedy będzie zawistna. Czyli wszystkimi sposobami Wygrać za wszelką cenę.
Być lepszym.
Być lepszym.
Mieć więcej. Mieć lepsze. To niedobrze. Musimy temu jakoś zaradzić.
No właśnie. I zanim temu zaradzimy, posłuchajmy przygód Marcela i Jadzi dzisiejszych, bo
Jak oni sobie poradzili z takim grzechem.
właśnie jak oni sobie poradzili z grzechem zazdrości.
Zazdrość. Już od kilku dni zaczęło robić się coraz cieplej, co zapowiadało tak oczekiwaną już przez wszystkich wiosnę. Jednak dzisiejszy poranek, w którym wychodzące do szkoły dzieci przywitały radosny śpiew ptaków i prawdziwy zapach wiosny, wprawił zarówno Jadzie, jak i Marcela w doskonały nastrój. Po powrocie do domu rodzeństwo dosłownie połknęło obiad i postanowiło skorzystać z dobrej pogody. Wreszcie mogli wskoczyć w swoje ulubione wygodne dresy i wybiec z piłką w ręku na sportowe popołudnie. Droga na pobliskie boisko jest pełna śmiechu i radości. Wreszcie w lekkim ubraniu i butach, które <laughs> tak nie ciążą. Aż ciało samo chce skakać i biegać. Jeszcze po drodze ustalają, że najpierw trochę pobiegają, żeby dobrze rozgrzać ciało. W piłkę pograją nieco później, bo i tak pewnie będą pierwsi spośród dzieci. Na boisku faktycznie nie było jeszcze nikogo, więc po krótkiej rozgrzewce Jadzia proponuje Marcelowi wyścigi. Młodszy brat chętnie przystaje na ten pomysł. Jednak po trzeciej konkurencji biegowej wymyślonej przez Jadzię, Marcela opuszcza dobry humor. Hej, <laughs> zmęczyłeś się już? Nie, wcale się nie zmęczyłem, ale nie będę z tobą więcej biegał. Dlaczego? Przecież świetnie się bawimy i do tego pogoda jest wręcz idealna. Ja się nie bawię wcale. To twoja zabawa. Myślałam, że razem chcieliśmy pobiegać. Chcieliśmy, tak, ale ja nie chciałem ciągle przegrywać z tobą. To nie jest miłe. Oj, przestań. Przecież jestem starsza i mam dłuższe nogi od ciebie, to przecież muszę chyba szybciej biegać, prawda? To nie jest fair. Też chciałbym mieć dłuższe nogi i być szybszy od ciebie, a nie ciągle być drugi. To przecież zabawa, braciszku. Nie możesz cieszyć się po prostu tym czasem. Jeszcze może tym, że zawsze wygrywasz. Co to, to nie. Marcel urażony stoi obrócony tyłem do siostry. Nie wiadomo, jak długo by tak stał, gdyby nie kolejne dzieci, które akurat przybiegają za śmiechem na boisko. Po piętnastu minutach chętnych do zabawy jest tak wielu, że dzieci dzielą się na dwie drużyny i zaczynają grać w piłkę. Rodzeństwo gra w przeciwnych drużynach. I jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki ich nastroje zupełnie się zmieniają. Marcel z szerokim uśmiechem mija kolejnych przeciwników, bo to urodzony piłkarz. Jadzie jednak dobry nastrój opuszcza.
Próbuje odebrać piłkę Marcelowi, ale ten mija ją bez trudu i strzela kolejną bramkę. W przerwie, zaciskając w zdenerwowaniu usta, podchodzi do swojego młodszego brata. Jesteś nieznośny. Dlaczego? Bo się dobrze bawię? Nie, bo myślisz tylko o sobie. Chodzi tobie o to, że przegrywasz, tak? Nie, wcale mnie to nie obchodzi, a piłka nożna to głupi sport. Do tej pory tak nie uważałaś. Przykro ci, że nie grasz tak dobrze jak ja? Nie ma to dla mnie żadnego znaczenia, że popisujesz się przed innymi. Graj sobie jak chcesz. Nie popisuję się wcale, po prostu dobrze się bawię. Nie myślę wcale o tym, żeby komuś się przypodobać. I pewnie jeszcze wydaje się tobie, że ja martwię się, co powiedzą koledzy i koleżanki, że jestem słabsza od mojego brata. To ty tak mówisz? Po czym Marcel beztrosko biegnie grać dalej. Jadzia stoi jeszcze chwilę z boku, po czym dołącza do reszty grających dokładnie w momencie, w którym jej młodszy brat przebiega z piłką obok niej. Wbiega na boisko z impetem i celowo wpada w całkowicie zaskoczonego całą sytuacją Marcela. W jej spojrzeniu można dostrzec zadowolenie, że w końcu pokazała, kto tu rządzi. Powrót do domu już nie jest radosny. Żadne z nich nie potrafi już cieszyć się z rozpoczynającej się wiosny. Po kolacji rodzice nawet nie muszą prosić dzieci, żeby zostały przy stole. Jadzia z Marcelem dobrze wiedzą, że potrzebują pomocy dorosłych. Mama i tata, jak zawsze pełni troski i ciepła, podpowiadają dzieciom, że dzisiejsze wydarzenia są przykładem grzechu zazdrości. I na szczęście na ten grzech również można odnaleźć odpowiednie lekarstwo. Tata otwiera Pismo Święte i czyta fragment z Ewangelii według świętego Marka. Tak przyszli do Kafarnaum. Gdy był już w domu, zapytał ich, o czym to rozprawialiście w drodze? Lecz oni milczeli, w drodze bowiem posprzeczali się między sobą o to, kto z nich jest największy. On usiadł, przywołał dwunastu i rzekł do nich: jeśli ktoś chce być pierwszym, niech będzie ostatnim ze wszystkich i sługą wszystkich. Mama dopowiada, że porównywanie się z innymi zawsze będzie prowadziło do zazdrości. Prędzej czy później znajdziemy kogoś, kto ma to, czego my byśmy też chcieli. Wtedy pojawia się w naszych sercach smutek, a nawet chęć wyrządzenia krzywdy drugiemu człowiekowi. A przecież możemy cieszyć się z sukcesów i radości innych. Starać się patrzeć na bliźniego tak, jak Bóg patrzy na każdego z nas, oczyma pełnymi miłości. I to właśnie miłość jest cnotą, która może zetrzeć każdy grzech zazdrości i pozwolić nam cieszyć się tym, co daje nam nasz kochający Ojciec w niebie.
Gdzie ta zazdrość?
No właśnie, te sportowe, zobaczcie, dyscypliny i jakieś właśnie rywalizacja sportowa często jest dobrym przykładem, tak jak w opowiadaniu dzisiejszym, który pokazuje nam te momenty zazdrości.
A powinno być tak fajnie, radość, zabawa, świeże powietrze, a tu nie, nie? Po prostu dzieci, sport i od razu jest zazdrość, zawiść.
No właśnie. No właśnie. Zobaczcie Marcela, który może się ucieszyć z tego, że jego siostra tak świetnie biega. A on może też świetnie biega, ale trochę wolniej. Ale nie potrafi.
Tak, mógłby ją dopingować, wspierać, przed innymi chwalić, nic z tego. A Jadzia potem, jak zobaczyła piłkę nożną?
Nic.
Nie, po prostu nagle jakby się w niej zakotłowało.
Bo okazało się, że Marcel nagle w piłkę nożną jest lepszy od Jadzi.
I Jadzia, ach, to ona coś tam zrobi złego, prawda?
Bo jeszcze do tego tam byli koledzy, koleżanki i może Jadzia sobie pomyślała, że oni mnie jeszcze widzą, to muszę coś zrobić, żeby wygrać.
Z tej zazdrości. Do czego ta zazdrość może nas doprowadzić? Nie warto, musimy bardzo nad tym panować, prawda?
I bardzo nad tym pracować, żeby, żeby znaleźć tę łaskę.
Ukrócać to. Właśnie, znaleźć to lekarstwo, tak jak rodzice pomagają potem. Trzeba, koniecznie. Nie możemy do tego doprowadzić, żeby takie piękne momenty w naszym życiu jak sport, zabawa, radość, żeby to nam zepsuł grzech zazdrości.
Hmm.
Walczmy z nim.
Próbujmy.
Próbujmy. Dzisiaj dziewiętnastego marca, yy, święto świętego Józefa, uroczystość oblubieńca.
Świętego Józefa.
Słuchajcie, chcemy Wam zaproponować pracę yy, plastyczną. To jest zrobienie oleju świętego Józefa. Tutaj Wam się wyświetli zaraz też przepis, ja o tym też opowiem, jak to zrobić. My wiemy, że święty Józef bardzo często pokazywany jest z lilią. Yy, także wiemy, że ten kwiat i na tym kwiatku będziemy dzisiaj pracować. O objawieniu yy, świętego Józefa, którym on mówi o tym oleju, możecie przeczytać na stronach Sanktuarium Świętego Józefa w Kaliszu. Także zapraszamy Was, żebyście też wiedzieli, skąd to się wzięło. Ten olej, który ma nie tylko na drzazgi i na zranienia pomagać naszego ciała, ale też naszej duszy. I też pięknie pachnie. Także zachęcamy Was, aby wziąć olej, wlać, tak jak jest napisane tutaj, y, odpowiednią y, ilość do garnuszka i zobaczcie, odciąć lilie, te kwiaty odciąć i włożyć je do garnuszka, do tego oleju. Jeszcze jak jest zimny, wkładamy.
No jest napisane siedem lilii, dlatego że było siedem radości świętego Józefa.
Siedem radości.
To wiemy, siedem boleści i siedem radości świętego Józefa. I potem siedem minut gotować te siedem lilii. Można w tym czasie odmówić sobie też litanię do świętego Józefa, albo można te boleści i radości świętego Józefa zgłębiać. I zobaczcie, po siedmiu minutach mamy ugotowany olej i tak wyglądają te płatki lilii ugotowane. Jak to się ostudzi, to razem z mamą, razem z rodzicami albo z kimś dorosłym, ale już ostudzony, przelewamy przez sitko, tak żeby nie było tych kwiatów, do, do słoiczka, który będzie zbierał ten olej. Najlepiej, żeby to był ciemny słoiczek, bo wiemy, że wtedy też promienie słoneczne na niego nie oddziałują. I zobaczmy, jak pięknie pachnie.
Hmm.
Bierzemy kropelkę, sprawdzamy sobie najpierw delikatnie na skórze, czy to na nas dobrze oddziałuje, bo wiemy, że różnie to bywa. Tutaj nic sztucznego nie dodaliśmy, olej jadalny i kwiaty lilii, ale różnie bywa, dlatego warto, żeby to sprawdzić. No i albo może nam pachnieć, albo możemy rzeczywiście się smarować takim olejkiem. Wszystko możecie tam też doczytać, jak to pomaga. My wierzymy, że Pan Bóg dał nam lekarstwa na wszystkie grzechy i cierpienia naszej duszy i ciała. I tylko trzeba rozsądnie i dobrze z nich korzystać.
I z wiarą, i z wiarą z nich korzystać.
Także dziewiętnastego marca w tę piękną uroczystość w Wielkim Poście zapraszamy Was do tego.
Z listu świętego Pawła Apostoła do Rzymian. Gdzie natomiast rozpowszechnił się grzech, tam pojawiła się jeszcze obfitsza łaska.
Tak, żeby nie skupiać się na grzechu, jesteśmy otwarci na łaskę, której może nam w całym życiu przybywać i przybywać i będzie jej więcej. To są właśnie te cnoty, nad którymi chcemy pracować. W tym wypadku, żeby nie było zazdrości, chcemy pracować
Nad cnotą miłości.
do rymu nawet.
Bo cnota miłości jest najwspanialszym i najpiękniejszym lekarstwem na każdą zazdrość. Bo możemy, porównując się z drugim człowiekiem, myśleć o sobie i myśleć o tym, że musimy być od niego lepsi, albo możemy patrzeć na każdego człowieka właśnie oczyma pełnymi miłości.
Ja sobie tak wyobrażam, jak po prostu tej miłości tu jest pełno Do końca aż tego szklanego naczynia nie ma zazdrości. Nie zazdrościmy. Po prostu kochamy, cieszymy się z sukcesów, z tego, co drugi ma, jakie to piękne.
No właśnie. I słuchajcie, może to jest dobry pomysł i dobry moment na to, żeby ten najbliższy czas, może najbliższy tydzień, poświęcić właśnie na takie zadanie, żeby cieszyć się z sukcesów innych ludzi wokół nas, tych bliskich i tych dalszych.
Sprób- spróbujcie tak, spróbujcie wziąć sobie teraz na ten tydzień taką lupę albo takie okulary z powiększającym szkłem i patrzeć na drugiego, mówiąc, gdy widzisz jakąś sytuację, rzecz, którą on ma, coś, co zrobił, mówiąc, cieszę się dla ciebie. Cieszę się, że ty to masz, że ty to potrafisz, że ty to robisz, że tobie to wyszło. Spróbujcie na moment wtedy wymazać siebie i mówić, cieszę się dla ciebie. To będą takie cegiełki budowania tej miłości, takie kropelki, żebyście zobaczyli, czy to wasze naczynie udało się wypełnić miłością i będziecie tak szczęśliwi, że zniknęła zazdrość.
No właśnie, no właśnie, słuchajcie, bo wydaje nam się, wydaje nam się, że jeżeli tak zrobicie, to będziecie szczęśliwsi niż wtedy, kiedy będziecie próbowali udowodnić, że jesteście lepsi, wygrać za wszelką cenę. Wtedy raczej tej radości nie mamy. A jak się będziemy uczyć, cieszyć z sukcesów innych, to sami możemy być szczęśliwsi.
No to dobrego tygodnia ćwiczeń, niech święty Józef pomaga. Do zobaczenia.
Z Panem Bogiem.